Wierzyłam, że pan przyjechał do Fromborka, aby opracowywać przewodnik.
Wesoło
Tymczasem, jak okazuje się, pana interesują skarby pułkownika Koeniga, o których pisały gazety. Owszem, ciekawi mnie sprawa tych skarbów, przyznałem. Ale prawdą jest, że przyjechałem dla opracowania przewodnika po Fromborku. Poszukiwaniem skarbów zajmuje się mój kolega z tego samego departamentu muzeów. Wyraźnie wskazywały, że wzniesienie to powstało w sposób sztuczny.
Tu.
Stworzyła je ręka człowieka. Na szczycie pagórka siedziały na trawie trzy osoby. Magister Pietruszka i dwie panie. Jedną z nich dobrze znałem.
O ten.
Była to babia Lato.
Po.
Wjechałem wehikułem na prawą krawędź szosy i zatrzymałem się. Nasza gromadka opuściła samochód zwany Diablą Górą.
<laughs>
A więc to gdzieś tutaj pułkownik Koenig zrobił drugi schowek dla swoich łupów. Rozmyślałem. Miejsce było dobrze wybrane. Okolica wydawała się bezludna i dzika.
K.
Rzeka Bałda spływała tędy do morza odnogami. Wszędzie krzew mokła i zdradliwa. Na prawym brzegu Bałdy wznosiła się potężna góra zarośnięta drzewami. Tam właśnie, w głębokim wąwozie, spotkaliśmy wczoraj Asa. Magister Pietruszka, jak słusznie przewidywałem, nie był zachwycony moim widokiem. Czy sprowadziły cię tutaj sprawy przygotowywanego przewodnika po Fromborku? Zapytał.